W życiu jak w boksie. Jeśli chcesz coś wygrać, musisz o to walczyć. I musisz być w tym dobry. Wojak dobry jest.
Dawid, jutro twój piąty zawodowy pojedynek. Rywalem będzie tym razem Konstantins Sakara, pięściarz doświadczony, pięściarz, który boksował już z polskimi pięściarzami w przeszłości. Jak przebiegały przygotowania do tego pojedynku?
No, pracowałem osiem tygodni do, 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 tej, do tej walki ciężko. Przebiegania dobrze prze, przebiegałem, no, cały czas utrzymywałem, utrzymuję tą farmę, formę z, z, z każdej walki jest ta forma, tylko ją bardziej doszlifuję i wiadomo, no, technicznie bardziej teraz skupiliśmy się bardziej technicznie, żeby nie rzucać się ciosami, żeby tak nie szeroko boksować. Jeździłem na sparingi do Wisły Kraków, teraz cały czas, naprawdę tam chłopaki mnie dobrze dojeżdżali i myślę, że, że teraz będzie efekt, efekt tego, tych sparingów, bo sparowałem z takimi podobnymi do właśnie Sakary, stylu Sakary właśnie z chłopakami, i, a Sakara jest bardzo szybki na nogach. I tam sparowałem, bo są tam tacy zawodnicy, sparowałem z nimi, naprawdę myślę, że, że pokażę właśnie teraz no dobry boks.
Analizowałeś swój pojedynek z Abramienką, szczególnie pierwszą rundę, kiedy dosyć mocno się wystrzelałeś?
No tak, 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 tam właśnie ta pierwsza runda to była, było dużo mocy, a, a w drugiej rundzie ta moc opadła i dopiero od trzeciej rundy tak już naprawdę zacząłem boksować normalnie, aczkolwiek za bardzo też chciałem ubić tego Abramierkę, jak to widać było i, i też, i też to właśnie niepotrzebnie tak robiłem. Miałem się rozkręcać z rundy na rundę powolutku, ale no mi się wydaje, że tu była taka taktyka na Abramierkę. Ja oglądałem jego walki i on na wszystkich idzie do przodu, no to tu była taktyka od razu ruszyć do, do, do boju i, i, i pokazać, kto rządzi na ringu.
Mhm. Sakara też jest takim zawodnikiem, którego ciężko skończyć przed czasem. On czasami po prostu przyjeżdża, trochę przeszkadza, unika otwartej walki. Nastawiłeś się na to, żeby jutro być w ringu przede wszystkim cierpliwym?
No tak, właśnie o, o, o to chodzi, żeby nie ruszyć od razu, tylko stopniowo, stopniowo się rozkręcać do, do tej, do tej walki powolutku, powolutku, bo, bo o to chodzi, prawda? No bo tak jak ruszyłem właśnie na tego Abramierkę, no to no tam już w drugiej rundzie zadyszkę miałem, a tutaj trzeba mądrze zaboksować, bo to też nie jest zawodnik, który padnie po pierwszym lepszym i powolutku myślę, że, że, że pokaże dobry boks.
Mhm. Przybywa wam zawodników zawodowych w Oświęcimiu. Łukasz Wawrzyczek też złapał kontrakt ze dobrym sponsorem, z mocnym sponsorem. Wygląda na to, że tam nastroje bokserskie coraz lepsze w waszym regionie.
No tak, fajnie, to koledzy już bardzo długo się znamy z nimi, razem trenujemy już od początku swoich, swoich amatorskich walk, zaczynaliśmy też razem.
Myślę, że, że tutaj będzie między nami dobra taka rywalizacja i zdrowa rywalizacja przede wszystkim, bo każdy z nas będzie chciał być lepszy od tego drugiego zawodnika. No i myślę, że, że, że to zaowocuje ta grupa tutaj u nas w Oświęcimiu.
Mhm. Pytałeś się Łukasza Wawrzyczka, jak ciężko oddycha się tam pod ziemią w kopalni soli?
No nie, no nie pytałem, bo ja pracowałem na kopalni, e, e, pracowałem e, troszkę na kopalni, to e, trzeba, no, trzeba się powolutku rozgrzewać na tej kopalni, żeby wiadomo nie złapać tej zadyszki, żeby, żeby nie za szybko tego robić, bo, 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 to, bo to się skończy tym, że złapię zadyszkę, wejdę do ringu i nie będę mógł oddychać. No, no. Wiadomo, że trzeba inaczej się rozgrzewać na, w kopalni.
Mhm. Jakiego Dawida Kwiatkowskiego jutro zobaczą kibice w ringu? Ty lubisz wsparcie widowni, a tam atmosfera będzie dosyć spokojna, gala stolikowa, więc tego dopingu takiego żywiołowego chyba nie będzie.
A myślę, że wszystko będzie, tylko wejdzie hardkorowy koksu, pokaże, że nie ma lipy, no to, no i będzie dobrze, no.